Jak ci się mieszka w moim obserwatorium?
Właściwie to wcale się nie mieszka. Obserwatorium nie przetrwało bitew, a szkoda. Bo wtedy sam byś do mnie przyszedł. Właściwie po co się tak ukrywasz?
Bo mam dużo rzeczy do ukrycia.
A ja właśnie po te rzeczy dzisiaj do ciebie przyszedłem.
Myślisz, że pozwolę ci wziąć kryształ, żebyś podał go Niwertczykowi? Jak na tacy? Temu, który już zajął połowę naszych ziem?
Opowiedz mi więcej o tych kryształach, a wtedy ja zdecyduję, w jaki sposób ich użyję.
Słuchaj więc uważnie. Legenda mówi, że najstarszy z ludzi miał dla wszystkich słowo przekazane od samego Stworzyciela.
Tak, tak, tak. Ale ludzie nie chcieli go słyszeć, odwrócili się i odeszli. Znam tę historię. Wszyscy ją znają.
Czworo powróciło. Dzisiaj nazywamy ich starożytnymi. Każdy z nich różnił się od drugiego, tak z charakteru, jak i z ambicji. I każdy otrzymał od najstarszego jeden z kryształów, które ty znasz jako kryształy nieskończonej mocy magicznej. Tylko posiadacz kryształu może sięgnąć po władzę, o ile zdoła odnaleźć i odczytać słowa Stworzyciela. A nie będzie pokoju dopóty, dopóki to się nie stanie. Arona będzie taka, jak i jej władca.
I to wszystko prawda?
Tak mówią. Miasto broni jednego z kryształów. Drugi płynie tutaj wraz z Niwertczykami. Już teraz wyczuwam jego obecność. Trzeci zaś daję tobie, Jarindo. Mam nadzieję, że będziesz wiedział, co z nim zrobić.
Zaraz. A czwarty kryształ? Cholera! Tam go raczej nie ma.